Cześć! Dzisiaj w Szkole Makramy SNAGart zajmiemy się taką oto parką, a właściwie w tym odcinku zajmiemy się tylko panną młodą. Pokażę Ci, jak zrobić z pomocą takich oto narzędzi i sprzętów, czyli sznurków, taką właśnie laleczkę. To może być panna młoda, to może być też księżniczka, to może być aniołek, jeżeli drobimy skrzydła. W każdym razie tego typu laleczki makramowe albo w ogóle laleczki ze sznurka zrobimy sobie za chwileczkę razem. Będziemy do tego potrzebować tak, sznurka rozczesywanego, czyli jednokrotnie skręconego. To jest sznurek od firmy Sznurki Outlet, czyli outletu firmy Bobiny. Grubość pięć milimetrów, sznurek jednokrotnie skręcany. To będzie sznurek, który będzie służył za tutaj tą sukienkę i korpusik panny młodej. Drugi sznurek, który tutaj mam w moim zestawie, to jest sznurek wędliniarski. Taki zwykły sznurek, który kupiłam w sklepie budowlanym pod Giżyckiem. To również może być kawałek tego sznurka. Nie musimy specjalnie do tego kupować osobnego sznurka. To będzie sznurek, z którego zrobimy sobie łapki panny młodej, czy też naszej laleczki, czy aniołka. Można po prostu wziąć ten sznurek, rozkręcić, wydzielić część i zrobić cieńsze rączki. Ja wykorzystam taki sznurek wędliniarski, bo akurat go mam i to jest wygodne. Na włosy, takie właśnie lekko podkręcone, użyję sznurka trzykrotnie skręcanego o grubości półtora milimetra, też od sznurków Outlet. To może być dowolny sznurek, który daje się rozczesać, to znaczy, jeżeli chcemy właśnie zaimitować włosy kręcone, no to zrobimy sobie ze sznurka trzykrotnie skręcanego, wtedy powstaną takie lekkie fale. Jeżeli chcemy, żeby włosy były proste, no to weźmiemy sobie sznurek jednokrotnie skręcany w jakimś kolorze, który nam pasuje. Nie wiem, jeżeli blond, no to może być to sznurek waniliowy albo taki żółty. Jeżeli brąz, to taki czarny, też przecież sznurek można znaleźć. Także wedle wyboru taki sznurek sobie, takiego sznurka sobie użyjemy. Potem na pasek do sukienki i tutaj przewiązanie zrobię to sznurkiem skręcanym złotym. No i jeszcze tutaj, a nie, nie zrobiłam na nasze, w naszym zestawie, na kwiatki użyję takiego sznurka, to jest taki sznurek zwykły, bawełniany, też ze sklepu chińskiego, o grubości dwóch milimetrów. I wezmę sobie jeszcze sznurek trzykrotnie skręcany od sznurków Outlet, to jest sznurek o grubości trzech milimetrów. Rozkręcimy go i zrobimy z niego kwiatuszki. Różowym zawiążę jeszcze kokardkę na włosach i do tego wszystkiego potrzebujemy jeszcze główki, czyli koralika. Ten koralik ma średnicę osiemnaście milimetrów i cienkopis, który namaluje nam na tym koraliku oczka. Za chwileczkę będę to robić. No i przechodzimy do działania. W pierwszej kolejności muszę namalować oczka na moim koraliku. Biorę cienkopis, to jest cienkopis zero przecinek zero pięć milimetra, taki kreślarski, fajny cienkopis i rysuję. O, jak nie do końca się od razu narysowało, to można poprawić.
Można tutaj pogrubić kreskę. Ładnie ten cienkopis bardzo na drewnie się zachowuje, nic tutaj się nie rozlewa, żaden tusz. Poprzednio rysowałam markerem, też się nadaje, ale troszeczkę się rozlewa tuszyk, więc to nie jest zbyt fajne. Oczka mamy narysowane. To zostanie nam na później, na za chwilę. Następny krok to będzie część zasadnicza, czyli korpusik naszej laleczki razem z sukienką. Ja mam na to taki prosty sposób. Dla takiej laleczki jak ta, czyli o takiej długości właśnie to jest e, jakieś dwanaście centymetrów wysokości. Będę robić tak, że biorę sobie sznurek e, ten skręcany, zawijam sobie luźno wokół dłoni. Raz, dwa, trzy, cztery razy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć razy to jest mniej więcej właśnie na taką laleczkę jak ta. Obcinam tutaj koniec. Przecinam te wszystkie tutaj sznureczki sobie, o. I mam gotowy zestaw sznurków na y, korpusik i na sukienkę. To jest złożenie w połowie. To złożenie sobie tutaj o, zaznaczam. Biorę teraz kawałek sznurka, z którego będą zrobione włosy. Może być trochę dłuższy, nie musi być dokładnie długości włosów. To jest trzykrotnie skręcany sznurek, więc ja sobie wyciągam z niego tylko jedną część z trzech. Po prostu go rozkręciłam i jedną część wzięłam. I przewiązuję tutaj w połowie wszystkie sznureczki. O, mocno ciasno zakręcamy. I mamy gotową część. Yy, tutaj będzie główka doczepiana. Mamy za-, zakręcone sznurki, zawiązane. Teraz przychodzi czas na ich rozczesanie. To jest taka dosyć długa czynność, żeby to dobrze zrobić. Powinno być jak najlepiej rozczesane, jak tylko się da. Do tego czesania świetnie nadaje się szczotka e, taka dla dziewczynek, Tangle Teezer. Ona nie wyczesuje bardzo sznurka, natomiast bardzo ładnie i dosyć szybko rozczesuje go. Niektóre dziewczyny używają też e, szczotek do zwierząt, takich dla psów albo dla kotów. Ja testowałam te szczotki, ale nie podoba mi się to, że one wyczesują bardzo dużo włókien ze sznurka, więc ten sznurek w efekcie jest trochę e, cieńszy, bardziej taki przerzedzony. Dobra, rozczesujemy, rozczesujemy, jak tylko najlepiej się da.
Pilnujemy, żeby nam tutaj nie wyłaziły te sznurki z tego złączenia, zawiązania. To znaczy, żeby dokładnie to zawiązanie było w połowie sznurków, a nie żeby któryś tam się nam wymykał, czyli wyciągał bardziej. Dobra, jak już mamy rozczesane, zostawiamy sobie na boczku i ze sznurka tego cieńszego, też bawełnianego, skręcanego, będziemy wiązać teraz sobie łapki i nóżki. I tak, na ręce to tak robię z zapasem. Mniej więcej tyle sznurka. Trzeba sobie odmierzyć więcej niż potrzeba odrobiny, tak żeby można było zawiązać jeszcze na końcu węzełki, bo łapki mają takie węzełki na końcu, które symulują rączki. Obcinamy. Na nóżki, no to też patrzymy sobie, jak tutaj się nóżki nam ułożą, to znaczy jak długie potrzebne są nóżki, żeby, o, żeby wy-, no jak długi jest sznurek potrzebny, żeby wystarczyło na te nóżki. Ja zrobię taki też z zapasem, trochę więcej go dam. I teraz tak, łapiemy sobie za połowy, w tym miejscu zawiązujemy węzełek. O. No i to jest nasz, e, nasz, e, e, to są nasze rączki i nóżki. I teraz tak, szukamy sobie tego złożenia tutaj. O. Tak, wszystkie sznurki na jedną, jedne na jedną, drugie na drugą stronę. Tutaj w tym złożeniu ustawiamy sobie, układamy ten sznureczek przewiązany tak, żeby krótkie części były po bokach, a długie części, żeby schodziły w dół. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Teraz przekładamy tą górną część na dolną. Łapiemy sobie tutaj o, za, za rączki i za to związanie. Tutaj mi trochę się... Dobra. Yy, można sobie jeszcze raz tutaj przeczesać ten sznurek, tylko pamiętajmy, żeby nóżki też wtedy wziąć do góry. Tutaj nóżki są, bo inaczej będzie ciężko rozczesać sukienkę samą, tylko będą się też rozczesywać nam nogi, a nie chcemy, żeby nogi były rozczesane. Dobra. Teraz opuszczamy nogi na ich miejsce, czyli... Oj, trochę mi tutaj uciekło. O, tutaj powinien być węzełek pod spodem. Nogi opuszczamy na dół. Łapki zostają na górze. I teraz... O, tak to powinno wyglądać. Tutaj mi troszeczkę się sznurek przeciągnął. To jeszcze jest ostatni moment na to, żeby go uporządkować.
I teraz tutaj to miejsce yy, górne, gór, górną część korpusika. I teraz tak, bierzemy sobie sznurka, kawałek tego złotego, albo jakiegoś innego, jeżeli chcemy przywiązać jakimś innym sznurkiem sukienkę naszą. Taki kawałek ja robię, żeby mi było łatwo to wszystko wiązać. Rozdzielam sobie go, bo ten taki gruby sznurek to by był trochę za gruby jak na dwa razy dla mnie. Ja sobie rozdzielę go na pół, czyli biorę tutaj połowę tych włókienek i sobie tutaj go rozkręcam. Dobra, mam rozkręcony. I teraz robię tak. Tutaj przywiązuję z tej strony. Tu krzyżuję i wracam sobie. O, i tutaj zawiązuję supeł. To będzie miejsce, w którym jeszcze przywiążemy sobie bukiecik naszego, naszej laleczki Panny Młodej. No i teraz przychodzi czas na e, zawiązanie główki. Na razie mamy korpusik, mamy tutaj e, łapki, nóżki. No i teraz przydałaby się głowa. I do głowy, no to bierzemy sobie tak, ten namalowany, e, namalowane oczka na koraliku. Wkładamy o tak, żeby tak się znalazł. Jeżeli masz koralik z małą dziurą, można tą dziurę zawsze rozwiercić. My to często robimy wiertarą po prostu, w imadło się wkłada i wiertarą. Jeżeli nie chce przejść po dobroci, no to bierzemy sobie pensetę. Można też pensetą przyciągać. Wszystkie są chwyty tutaj dozwolone. Ja mam pensetę do rzęs, która świetnie mi się w pracowni sprawdza, także można nią. O, i mamy główkę. I teraz potrzebujemy jeszcze do niej włosów. I znowu to będzie dziewięć e, długości. Znowu robię raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jeżeli chcesz jakąś inną długość, jeżeli y, masz jakiś inny pomysł na te włosy, można zawsze y, użyć sobie kartonika i na to, na, wokół kartonika owijać. Przecinam, mam tutaj dziewięć sznureczków. I teraz te sznureczki tutaj sobie, o, tak roz, rozkładam na boki te dwa sznurki w środku. Sznureczki kładę na pół, tutaj na główce. I teraz zawiązuję tutaj supełek. O, w ten sposób. Raz, mocno i drugi raz.
I mamy taką laleczkę z czuprynką. Teraz yy, trzeba rozkręcić te sznureczki, no bo one teraz wyglądają trochę strączkowato. Rozkręcamy je po prostu między sobą. O tak. Jeżeli to by był sznurek jednokrotnie skręcany, no to to jest moment na rozczesanie sznurka. Oczywiście jeżeli masz trzykrotnie skręcany sznurek, a chcesz, żeby laleczka miała proste włosy, no to również można ten sznurek trzykrotnie skręcony rozczesać, bo on też nadaje się do rozczesywania. Jeżeli chcesz, żeby czupryna była gęstsza, no to daj więcej sznurków, na przykład dwanaście. O. Dobra, mamy już rozkręcone włosy. Jeszcze jeden sznureczek nam tu został. Tutaj tylko wyobraźnia jest naszym ograniczeniem. Można wszystkiego próbować, wszystko robić. Zawsze pamiętaj, że można cofnąć się do etapu poprzedniego. Dobra, mamy włoski. Jeżeli by się okazało, że na przykład tutaj byś chciała mieć więcej włosów z tyłu, zawsze można zrobić doklejkę, czyli ym, związać sznurek w sznurki w połowie i dokleić tutaj z tyłu. Ja doklejek nie lubię, w ogóle próbuję nie używać kleju w moich wyrobach, więc tak to. Dobra, pozostaje nam jeszcze teraz tak, zawiązać łapki. Tak mniej więcej tutaj ta rączka by wypadała, no to trzeba ją zawiązać zwykły supełek. Wiążemy, sprawdzamy, o, tak, żeby nie była za długa, ani żeby nie była za krótka. Drugą wiążemy w tym samym miejscu na drugim sznurku. Mhm. Trochę wyszła krótsza, no to trzeba ją troszeczkę przesunąć. O, mniej więcej tak. Obcinamy końcóweczki. Teraz pozostało nam jeszcze przycięcie sukienki. Znowu uważamy, żeby nóżek nie obciąć. Na taką długość, na jaką chcemy. Ja myślę, że tak o mniej więcej na tyle będzie ok. Ostre nożyczki to jest dobra rzecz w tej sytuacji. Teraz ściągamy nóżki na miejsce. Obcinamy, ob, ym, wiążemy sobie tutaj stópki.
naszej laleczki. Jeżeli na przykład yy, chcesz zrobić yy, nóżki w innym kolorze, no to tutaj inny sznurek po prostu trzeba zawiązać. Czasami yy, dziewczyny na swoje śluby, jeżeli już mówimy o laleczkach ślubnych, yy, no mają kolorowe buty, na przykład niebieskie. Tak się kiedyś spotkałam z takim pomysłem. Także tak, no tutaj troszeczkę nierówno jeszcze obcięłam, to można przyciąć sobie. No i teraz pozostaje nam, mamy już tutaj łapki, mamy nóżki, mamy włosy. Tutaj jakieś nam się wplątały historie. No i teraz pozostaje nam jeszcze bukiecik kwiatów. Ja go zrobię tutaj z sznurka takiego różowego i ze sznurka jeżynowego. Obcinam sobie taki tutaj kawałeczki sznureczków. I takie same obcinam sobie ze dwa kawałki z tego. Robię to wszystko mocno na oko, dlatego że taki to jest improwizacja. To nie jest tak, że tutaj wszystko jest powiedziane i, i robi się tylko według książki, czy tam jest jedyny sposób na wykonanie tego, tylko naprawdę można próbować i robić różne inne, różne swoje rzeczy, tak jak nam wyobraźnia podpowiada. No i tak, wiążę tutaj po prostu taki zwykły supełek, psi łepek, o taki, na końcach tych sznureczków i końcówki obcinam. I znowu.
Jeszcze jeden. Będą cztery różowe i sześć tych e, jeżynowych kwiatków.
Można zawsze dodać też trochę zieleni, to też fajnie działa. To oczywiście mogą być krótsze sznurki, ja takie długie zrobiłam, żeby mi było łatwo i szybko wiązać. O, tutaj dokładamy do nich te. Mamy tutaj taki bukiecik, można powiedzieć róż. O. I te kwiatuszki, taki bukiecik ułożony, przywiązujemy tutaj jej do paska.
O. Znowu sznurek, czyli też te sznurki, które tutaj mamy, kawałki. O, zawiązujemy tutaj sobie. Tutaj nam trochę kwiatuszki pouciekały. To jest taka dosyć koronkowa robota, więc potrzeba mieć trochę cierpliwości, żeby to wszystko ładnie tu się ułożyło. W ostatnim momencie jeszcze tutaj sobie układamy te kwiatuszki tak jak chcemy, żeby one wyglądały. Ja trochę dam różowe w środek, te jeżynowe. O, tak. I zawiązujemy mocno na jedną i na drugą stronę. Węzeł normalny, taki zwykły, płaski. Tylko pamiętaj, żeby wiązać go na dwie strony, nie tylko zawsze w jedną, bo wtedy się będzie rozwiązywał. Tak. I teraz tak, no można zostawić też sobie te kwiatuszki tutaj takie długie. Ja sobie je jednak, ten bukiecik sobie jednak obetnę. O. A te długie tutaj, tą wstążkę sobie niby wstążkę zostawię długą. O, niech będzie taka jak sukienka. No i mamy tutaj bukiecik, mamy pannę młodą, czy też laleczkę naszą ślubną albo nie. No i teraz tak, no można jeszcze zrobić tak, żeby te łapki trzymały ten bukiecik, jeżeli tutaj coś się przesuwa, o. Ym, czyli tak, albo przyczepić je tutaj drucikiem do tego całego interesu, albo można y, po prostu je przykleić. Y, no i teraz tak, no z włosami można jeszcze pokombinować. Ja tutaj zawiązałam kokardę na włosach, a zrobiłam to tak, że po prostu odcięłam sobie kawałek tego różowego sznurka. Tutaj wszystko zebrałam i zawiązałam jej tutaj taką kokardkę. To może być, o, coś takiego, nie? Tak zrobimy, będzie ładniej. To może być taka indywidualna bardzo rzecz, czyli jeżeli na przykład robisz laleczkę dla koleżanki, o której wiesz, że na przykład nosi włosy związane w kok, no to czemu tego koka nie zawiązać jej na tych włosach? Można to zrobić fajnie. Albo jeżeli nosi związane w kucyk, no to właśnie tak. Albo można z tyłu zebrać jeszcze te włosy. Jeżeli ma krótkie włosy, no to obcinamy i nastrzępiamy je szczotką. No i laleczka prawie gotowa. W zasadzie jedyne, co nam zostało, no to można jeszcze jej przykleić łapki. Ja do tego y, użyję kleju magicznego Magic, czyli trzeba posmarować trochę łapeczkę.
I tutaj dokleić jej do bukieciku. Ja jeszcze stosowałam też takie inne rozwiązania, na przykład wiązałam drucikiem te, ten bukiecik do panny młodej, ale to chyba taka opcja jest yy, fajna. Tu trzeba dać jej wyschnąć. No i panna młoda, yy, czy też laleczka nasza jest yy, gotowa. Miłego plecenia!